Witam serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Państwu, jak skonfigurować system coli.pl pod skup katalizatorów. A więc będziemy wyszukiwać ogłoszenia starych samochodów z drogimi katalizatorami. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że coli.pl nie kupi za Was katalizatora, ani też nie sprawdzi, czy auto posiada jeszcze katalizator. Jedyne, co zagwarantuje Wam Coli, to to, że traficie na te ogłoszenia zdecydowanie szybciej niż Wasza konkurencja. I teraz tak. Jeśli auto jest z importu lub sprzedający użytkuje je tylko kilka miesięcy, to najprawdopodobniej tam katalizatora już nie ma. Jeśli natomiast znajdziecie ogłoszenie auta od osoby prywatnej, która użytkuje samochód minimum 2-3 lata, to prawdopodobieństwo, że znajdziecie tam katalizator, jest dość duże. Trzeba tylko w umiejętny sposób przeprowadzić rozmowę ze sprzedającym i nie chodzi mi tutaj o zapytanie wprost, czy auto ma katalizator, bo prywatna osoba sprzedająca najprawdopodobniej nie ma pojęcia na ten temat. Także wszystko będzie zależało od tego, jak tą rozmowę przeprowadzicie. W tej chwili mamy już kilku klientów z różnych regionów Polski i chciałbym przedstawić Wam kilka statystyk, które posiadam. Ponad 50 sztuk. Tyle różnych modeli aut z silnikiem benzynowym z drogimi katalizatorami powinno skonfigurować się w Coli. A więc tak duża liczba modeli jest poszukiwana na rynku, ponieważ posiadają one bardzo drogie katalizatory. Ponad 100 sztuk. Tyle każdego dnia ogłoszeń pokaże Wam Coli w promieniu 75 km od Waszego domu, jeśli dobrze go skonfigurujecie. I tutaj zaczyna się wyścig, by wyłapać te okazje od osób prywatnych. Nawet 5 sztuk. I tyle aut dziennie potrafi kupić jeden z naszych klientów w promieniu 75 km od swojego domu. Zaznaczę, że on ma skonfigurowane właśnie około 50 modeli różnych aut. Także myślę, że przy tej ilości sztuk można już zrobić całkiem fajne pieniądze. Dobrze, myślę, że teraz możemy przejść już do konfiguracji samego systemu. A więc na samym początku musimy określić sobie, jakie auta będziemy szukać. Chodzi mi tutaj o konkretne modele oraz gdzie będziemy tego szukać, czyli na jakich portalach. W panelu po zalogowaniu się dostaniecie listę dostępnych portali, gdzie możecie tego szukać, a ja dzięki uprzejmości jednego z moich klientów wybrałem dla Was 5 różnych katalizatorów, które są dosyć drogie, z zaznaczeniem, w jakich autach one się znajdują. I mam tutaj na myśli GM16, gdzie na dzień dzisiejszy wartość tego katalizatora to jest około 5000 zł. I możemy go znaleźć w Oplu Corsie B 1.2 benzyna w latach 94-95.
Następny to Honda Accord 3 + 4 paski. Na dzień dzisiejszy cena takiego katalizatora to około 7000 zł. I znajdziemy go w samochodzie, jakim jest Honda Accord szóstej generacji z silnikiem 1.8 benzynowym. Produkowana w latach 9, 8, 2003 i tak dalej. Tutaj możecie się zapoznać. W przypadku katalizatora GM28, który na dzień dzisiejszy kosztuje około 3000 zł, to mamy tutaj dwa modele auta, bo jest to Opel Astra 1.6 benzyna, produkowana w latach 9.5 do 2000. I ten sam katalizator ponoć był montowany w Oplu Vectrze B z silnikiem 1.8 benzyna, produkowany w tych samych latach. A więc tutaj możecie się z tym zapoznać. To tylko 5 katalizatorów i w zasadzie tylko 6 modeli aut. Jeżeli posiadacie całą listę, wrzucacie to w program i wtedy mieli Wam wszystkie ogłoszenia tak doprecyzowane. Chciałbym zaznaczyć tylko, że ja nie posiadam listy samochodów czy tam modeli aut z drogimi katalizatorami, a to, czym się tutaj posłużyłem, to tylko i wyłącznie dzięki uprzejmości jednego z moich klientów. Dlatego nie pytajcie mnie, w jakich autach jakie są katalizatory, bo ja tego po prostu nie wiem. Dobrze, następnym krokiem będzie wybór portali ogłoszeniowych, które chcielibyśmy monitorować. I ja na potrzeby tego filmu instruktażowego wybrałem sobie tutaj 7. Będzie to otomoto.pl, OLX, sprzedajemy.pl, lento.pl, gratka.pl, gumtree.pl i autotrader.pl. Także teraz możemy już przejść bezpośrednio do samej konfiguracji w panelu. Ok, a więc tak wygląda nasz panel na świeżo utworzonym koncie. I co? Zaczynamy od utworzenia grup. Każdy jeden model to powinna być jedna osobna grupa. Jako że ja mam tutaj 6 różnych modeli aut pod te katalizatory, w takim razie muszę tutaj utworzyć 6 różnych grup i będzie to tak. Opel Corsa B. Kolejna grupa to będzie Honda Accord szóstej generacji. Kolejna to będzie Mitsubishi Talisman GDI. 5 grup. Kolejna grupa to będzie Opel Astra. Możemy sobie też roczniki zaznaczyć. Po prostu nazwa grupy ma nam ułatwić użytkowanie tego serwisu.
OK, czyli mamy utworzone 5 grup. Kolejnym krokiem będzie utworzenie wyszukiwań dla każdej z grup. A więc klikamy tutaj dodaj wyszukiwanie i zaczniemy od pierwszego serwisu. Otomoto. W pierwszej kolejności przygotujemy tutaj konfigurację pod Opla Astrę, czyli pod katalizator GM28. Myślę, że możemy sobie tutaj od razu kliknąć wyszukiwanie zaawansowane. I teraz po kolei zaznaczamy. A więc marka będzie Opel, model Astra. Tutaj zaznaczymy cenę, to znaczy, skoro katalizator jest wart około 3000 zł, to powiedzmy, że niech nam pokazuje auta właśnie do 3000 zł. Generacji nie będziemy zaznaczać, ale rok produkcji już tak, czyli od 995 do 2000. Rodzaj paliwa benzyna i benzyna plus LPG. Podamy też pojemność. Interesuje nas 1600, więc zaznaczmy przedział od 1550 do 1700. OK. Dobrze, czyli tu mamy skonfigurowane wszystkie tutaj pola. A co najważniejsze, sortowanie. I to na każdym portalu. Proszę pamiętać o tym. Tu musimy zaznaczyć, żeby pokazywało nam ogłoszenia od najnowszych. OK. Tu jeszcze zapomniałem lokalizacji podać. Proszę. Zrobimy Poznań. W promieniu powiedzmy 100 km od Poznania niech nam pokazuje ogłoszenia. OK. I teraz jak już mamy wszystko skonfigurowane, kopiujemy ten tutaj cały adres. Na dwa sposoby możemy to zrobić. Albo zaznaczyć wszystko i kliknąć kopiuj, albo zaznaczyć wszystko i kliknąć Ctrl C, a tutaj kliknąć i zrobić Ctrl V lub wklej. Następnie klikamy skanuj.
Tyle ogłoszeń nam znalazło. I zapisujemy nasze pierwsze ogłoszenie, a więc Opel Astra myślnik. Tutaj teraz zapiszemy serwis, na którym to wyszukiwaliśmy, a więc oto Moto. Tutaj wybieramy grupę, a więc Opel Astra. Skanowanie zaznaczmy co 5 minut. I teraz tak, wyszukiwanie w ciągu doby. Czy chcemy, aby serwis działał całe 24 godziny? To znaczy, jeżeli ktoś o 3 w nocy wystawi ogłoszenie, to o 3:05 dostaniecie taką informację. Czy na przykład zaznaczymy godziny, w których chcielibyśmy otrzymywać te powiadomienia i w których miałyby być skanowane te serwisy. Więc ja myślę, że możemy tutaj zaznaczyć od godziny 6 powiedzmy do godziny 22. OK. I klikamy zapisz. W tej chwili mamy skonfigurowane pierwsze wyszukiwanie w serwisie Otomoto. I tak analogicznie robimy to dla wszystkich kolejnych portali, czyli teraz kolejny będzie dla nas OLX. Motoryzacja, samochody osobowe. Marka będzie Opel. Opel Astra. Rok produkcji 1995 do 2000. Teraz tak, zaznaczę też lokalizację. Chciałbym zaznaczyć Poznań i promień 100 km. Niestety na OLX-ie nie możemy zaznaczyć tak dużego promienia, maksymalnie jest 50, dlatego zaznaczam sobie tutaj całe województwo wielkopolskie. Cenę zrobimy też do 3000 zł. Pojemność silnika zrobimy 1500 do 1750. Paliwo, benzyna i LPG. I sortowanie od najnowszych. Także mamy wszystko skonfigurowane. Robimy Ctrl C, zaznaczamy tutaj, Ctrl V, skanuj. I OK, 15 ogłoszeń nam znalazło. Teraz to wyszukiwanie nazywamy Opel Astra i OLX. I analogicznie wybieramy sobie tutaj grupę Opel Astra, skanowanie co 5 minut między 6 a 22 i zaznaczamy OK. W tej chwili mamy skonfigurowane Otomoto OLX. Jedziemy następny serwis. Następny serwis, czyli sprzedajemy. Motoryzacja osobowa. Tutaj klikamy pokaż wszystkie filtry. Marka Opel. Poznań w promieniu 100 km. I teraz tak. Rok produkcji 9,5 do 2000. Pojemność 1500 do 1700. Paliwo, benzyna plus LPG. Tu klikamy filtruj wyniki. Sprawdzamy, czy sortowanie jest od najnowszych i zgadza się, jest od najnowszych, a więc mamy wszystko skonfigurowane i znowu zaznaczamy cały adres, Ctrl C i wklejamy tutaj. Klikamy skanuj. Bardzo dużo ogłoszeń na sprzedajemy, aż 30 ogłoszeń spełniających nasze kryteria nam znalazło. I teraz nazywamy to tak. Opel Astra sprzedajemy.pl. Grupa Opel Astra, skanowanie co 5 minut w godzinach między 6 a 22. OK, zapisz. I w tej chwili mamy już trzecie wyszukiwanie dla Opla Astra. I jedziemy kolejny serwis. Tym razem będzie to Gratka, a więc motoryzacja osobowa, marka Opel, model Astra. Myślę, że generacji nie będziemy zaznaczać, tylko po prostu zaznaczymy sobie roczniki, czyli rok produkcji od 9,5 do 2000. Rodzaj paliwa benzyna, gaz i benzyna. I lokalizacja Poznań w promieniu 100 km.
Raz klikamy, żeby nam pokazało te wszystkie oferty. Tutaj widzę, że trzeba zmienić sortowanie na od najnowszych. Bardzo ważne to jest. I znowu zaznaczamy całość, Ctrl C, klikamy tutaj, Ctrl V, skanuj. I proszę, 4 ogłoszenia znalazło. Wprowadzamy nazwę Opel Astra, myślnik to było kratka.pl, grupa Opel Astra, skanowanie co 5 minut, między 6 a 22, OK, zapisz. A więc mamy Opel Astra już skanujemy ją w 4 serwisach. Teraz dodamy kolejny serwis, Gumtree. I tu wybieramy kategorię motoryzacja, samochody osobowe. Tu sobie zaznaczymy Poznań. A nie, źle to robię. Tutaj musimy to zaznaczyć. Samochody osobowe. Województwo wielkopolskie. Tutaj nie możemy znowu promienia zaznaczyć, więc zostawiamy całe województwo wielkopolskie i wybieramy tak: Opel Astra, rok. No, nawet nie ma naszego rocznika, więc zaznaczymy od 9.3 do 2003. No i okej, korzystamy tak jak jest. Tu niestety system filtrowania jest mało rozbudowany. W tej chwili nie ma żadnego ogłoszenia, które by spełniało nasze kryteria. Ale i tak kopiujemy ten link, ponieważ za dzień, za dwa może się takie ogłoszenie pojawić. A więc Ctrl V, skanuj. Tu teraz wyskoczyła informacja, że nie ma póki co żadnego ogłoszenia. Proszę się tym nie przejmować, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałem, w każdej chwili ogłoszenie może się pojawić i po prostu trafimy okazję również z tego portalu. Opel Astra Gumtree. Grupa Opel Astra, skanowanie co 5 minut, między 6 a 22. OK, zapisz.
Czyli mamy już 5 serwisów, jedziemy kolejny. To będzie AutoTrader. A więc tu zaznaczymy używane. Marka Opel Astra rok 9,5 do 2000. Cena do 3000 zł, benzyna. Szukaj. Tu możemy sobie lokalizację dodać. Niestety też nie możemy zaznaczyć, w jakim promieniu, więc musimy miejscowość zostawić po prostu, żeby wszystkie, czyli całe województwo, żeby nam szukało. Ok, klikamy szukaj. Na tym portalu póki co też nie ma ogłoszeń spełniających te kryteria, aczkolwiek kopiujemy oczywiście ten nasz adres. Skanuj. Tu też wyskoczy informacja pewnie, że znowu nic nie znalazło, proszę się tym nie przejmować. Tutaj grupa Opel Astra, skanowanie co 5 minut, między 6 a 22. Ok. Zapisz. I teraz tak, analogicznie dodajemy serwis Lento i następnie tworzymy te 7 wyszukiwań na tych wszystkich 7 serwisach dla każdego auta, które sobie tutaj doprecyzowaliśmy, czyli Opel Corsa B 1.2 benzyna, Honda Accord szóstej generacji 1.8 benzyna, Mitsubishi Carisma w latach 9.7 2000 1.8 benzyna GDI, no i Vectra B. Ja nie będę Państwa tutaj już męczył przez ten cały filmik, także pokażę zaraz moment, jak już to wygląda skonfigurowane, także zapraszam. Ok, a więc tak wygląda skonfigurowane Coli pod te wszystkie modele. Trochę tego tutaj jest. Myślę, że gdybyśmy mieli dodać tutaj 50 modeli aut, to zajęłoby to pewnie Wam cały dzień. Aczkolwiek raz dobrze skonfigurowany system pracuje bez przerwy. Tak to wygląda w panelu głównym. A więc tyle aut zaciągnęło w tej chwili. I teraz co najważniejsze, przy pierwszym skonfigurowaniu systemu musimy te wszystkie ogłoszenia dodać, odznaczyć jako przeczytane.
A więc tak, wybieramy tutaj 100 wyników na stronę. Dwie strony nam znalazło. Zaznaczamy ten kwadracik tutaj, aby zaznaczyło nam wszystkie ogłoszenia. Zjeżdżamy na sam dół i klikamy oznacz jako przeczytane. I tak samo robimy na drugiej stronie. Przechodzimy sobie tutaj na tą stronę, zaznaczamy ten kwadracik. Widzicie, tu są jeszcze grupy z ogłoszeniami, których nie odwiedziliśmy, dlatego klikamy sobie tutaj oznacz jako przeczytane. Tu jeszcze widzę nam trzecią stronę ogłoszeń znalazło. Nie, tutaj już nie ma ogłoszeń. A więc przechodzimy sobie w znalezione oferty. Jeszcze raz klikamy panel główny. O, jeszcze trzy korsy nam znalazło, to też sobie oznaczymy jako przeczytane. Znalezione oferty, panel główny. No nie wiem, dlaczego te korsy tu zostają. Ok, 100 wyników na stronę. Teraz zaznacz wszystko. Oznacz jako przeczytane, znalezione oferty. No, jakiś błąd tu musi być. Postaram się to naprawić. A więc tak, dopiero w tym momencie system tak naprawdę zacznie działać na naszą korzyść, ponieważ od tego momentu co 5 minut będzie filtrowało ogłoszenia i pierwsze ogłoszenie, które Wam tutaj wyskoczy jako nieprzeczytane, to jest to dla Was potencjalna okazja. Ono się pokaże w tym miejscu, musicie wejść, sprawdzić, czy jest to dla Was atrakcyjne ogłoszenie, wydzwonić klienta i działać, że tak powiem. Ok, tu jeszcze wytłumaczę, jak wygląda plan tej subskrypcji, ponieważ wykupując jedną subskrypcję macie 10 tysięcy sprawdzeń dziennie. Ja dodając te wszystkie modele i ustawiając sprawdzanie co 5 minut wykorzystuję 4320 sprawdzeń. I teraz gdybyśmy zamiast 5 minut ustawili sprawdzanie co 10 minut, to byśmy tutaj po połowę mniej tych punktów zużyli. Także myślę, że jeżeli ktoś ma bardzo dużo tych modeli, to może ustawić sobie sprawdzanie co 10 minut. Dobrze, tak więc pokazałem Wam, jak skonfigurować Coli pod skup katalizatorów. W tej chwili macie 14-dniowy okres takiego testu darmowego. Następnie, jeżeli ktoś będzie zainteresowany dalszym korzystaniem z tego serwisu, to subskrypcja kosztuje 249 zł brutto za 30 dni. W razie jakichś pytań proszę do mnie pisać. Na wszystkie pytania postaram się jak najszybciej odpowiedzieć. Więc tu macie mój adres piotr@coli.pl i zapraszam również do zakładania konta. Wypełnijcie formularz, który znajduje się na stronie, a ja założę dla Was bezpłatne konto. Tak więc bardzo dziękuję za uwagę. W przyszłym tygodniu postaram się dla Was Skleić taki filmik, w którym pokażę tak samo, jak skonfigurować sobie wyszukiwania na poszukiwanie samochodów z katalizatorami, ale za granicą, ponieważ coli.pl to są w zasadzie wszystkie europejskie serwisy ogłoszeniowe, także skupimy się na Niemcach, na Danii, na Holandii, jak tam kupić auto tanio z katalizatorem. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Jeszcze na koniec taka mała edycja tego filmu. Minęło nieco ponad 48 godzin. Chciałem Wam pokazać, w jaki sposób wyszukuję tutaj te ogłoszenia. Więc znalazło nam dodatkowo 9 razy Mitsubishi Carisma, 9 razy Opel Astra, 4 razy Opel Vectra, czyli przy 5 autach znalazło nam 22 sztuki w 2 dni, czyli to tam mniej więcej wyszukuje 10 ogłoszeń dziennie. W tej chwili wygląda to dokładnie tak. Tutaj są te nowo znalezione ogłoszenia. Specjalnie tego nie klikałem, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. I teraz możemy już przejść do odsiewania tych ogłoszeń, które nam tutaj pokazało. Oczywiście każdorazowo, jak pojawiało się tutaj jakieś ogłoszenie, to ja od razu otrzymywałem informację na maila, że pojawiło się nowe ogłoszenie, ale specjalnie tego nie klikałem, żebyście zobaczyli, ile mniej więcej tego wyszukuję. Oczywiście, jeżeli chcecie łapać tę okazję, to za każdym razem, jak pojawi się nowe ogłoszenie, no to należałoby wejść i sprawdzić, co to konkretnie jest. Dobra, no więc tutaj mamy jakąś Astrę 1.6 16V. Sprawdzimy sobie to ogłoszenie. Sprawdzimy sobie też tutaj tą Asterkę i tą Vectrę. Są to ogłoszenia z dzisiaj, z godziny 15, dwa z godziny 15 i ta Astra F prawie z godziny 18. No i co my tutaj mamy? Astra za 2800. Proszę, 5 lat w Polsce, pierwszy właściciel, stan auta dobry, więc obstawiałbym, że katalizator w tym samochodzie będzie. Należałoby wydzwonić sprzedającego i porozmawiać. Następnie Astra. Co my tutaj mamy? Ok, tutaj z treści ogłoszenia nie wynika w zasadzie nic, także też trzeba by zadzwonić i się dowiedzieć więcej na temat tego samochodu. Tutaj może być pół na pół. Kolejna Astra. O, zakryty numer, może być z importu. Zobaczymy jakieś inne zdjęcia. Chociaż nie, PLK. Co my tutaj mamy?
Ok, z treści ogłoszenia ciężko stwierdzić, także trzeba by po prostu zadzwonić i zapytać, jak długo właściciel użytkuje ten samochód. Ale mamy tu trzy potencjalne samochody, w których może być katalizator za 3000 zł. Także warto to sprawdzić. Ok, z mojej strony to na tyle. Zachęcam do wypróbowania serwisu. Zapraszam na stronę coli.pl. Wypełnijcie sobie tutaj krótki formularz. Ja będę mógł Wam założyć takie konto. I na samym końcu chciałbym przeprosić za jakość dźwięku na początku filmu, bo tam faktycznie mój głos trochę słabo było słychać. Myślę, że następne filmy już będą nagrywane w trochę lepszej jakości. Dziękuję i pozdrawiam, cześć.